Polska. Rok 2680. Świat poszedł naprzód. Wiele się zmieniło przez ostatnie 500 lat. Rozwój technologiczny przerósł najśmielsze oczekiwania i w 2677 roku wybuchła dwuletnia, 14. wojna światowa. Po wygranej ludzkości nad zmechanizowanymi maszynami życie na Ziemię zaczyna się na nowo. Straty społeczeństwa są ogromne. Z 23 miliardów ludzi zostały zaledwie 2. Na traktacie pokojowym w Gorzowie Wielkopolskim na granicy rosyjsko-polskiej ustalono sojusz i porozumienie między członkami Unii Ponadeuropejskiej. Nastaje nowa era świata i pora odbudować dawną świetność globu. Ludzie powracają do dawnych nawyków. Odbudowany zostaje most łączący Japonię z Chinami. W Polsce obecnie żyje około 2 milionów osób, w tym ja, 30-latek z ambicjami. Mimo wielu zmian wciąż ustojem pozostaje demokracja. Wciąż na banknotach 20-złotowych widnieje uśmiechnięty Andrzej Duda i wciąż głównym zajęciem Polaków jest rolnictwo. Po zniszczeniu większej części Warszawy zostaje ona odbudowana po raz 20. Mimo wielu protestów władze wciąż nie chcą przenieść stolicy do Krakowa. Zrezygnowano z używania nowoczesnych wynalazków i zainicjowano chęć powrotu do świetności z początku XX wieku. Telefony i samochody wróciły do łask. Brak maszyn prowokuje ludzi do inwencji twórczej. Następuje reaktywacja fabryk i uczelni. Leniwe społeczeństwo ponownie zakłada buty, a podczas deszczu ludzie w miastach chowają się pod parasolami zamiast aktywowania pola siłowego nad budynkami. I tu rozpoczyna się nasza opowieść. Czuję, że to mój czas. Cofniemy się do roku 1949. Wtedy wówczas mój przodek wybudował dom, w którym obecnie mieszkam. Jego budowa trwała kilkanaście lat. Nie przez ograniczone fundusze czy brak siły roboczej, a przez jego wyjątkowość. Dom ten mierzył sobie 29 metrów i miał zaledwie 3 piętra. Pewnie zastanawia was, dlaczego był taki wysoki. Otóż mój dziad był szczudlarzem. Ale nie takim jarmarcznym przebierańcem, co podczas festynu bawi dzieci i pompuje baloniki. Mój dziad szczudlarstwo miał we krwi. Początkowo jego szczudła nie budziły zachwytu, lecz z czasem konstruował je wyższe i wyższe. Z metrowych przerzucił się na 3-metrowe, potem na 7 metrów i wciąż tworzył kolejne. W pewnym momencie adoptował z żoną wszystkie dzieci z krakowskiego sierocińca. Był mu potrzebny do pomocy w stawianiu go do pionu na szczudłach. Wokoło jego domu zawsze wznosiły się dźwigi, które obsługiwały sieroty, gdyż w pewnym momencie długość szczudeł przekroczyła ich możliwości. Jedno trzeba było dziadowi przyznać, był prawdziwym szczudlarzem. Bo wiecie, on nigdy tych szczudeł nie zdejmował. Zamieniał je tylko co jakiś czas na dłuższe. Pod koniec życia jadł tylko na wysokości, sięgając po posiłki do kabiny dźwigu i spał w 27,5-metrowym łóżku, wchodząc do niego przez okno na trzecie piętro, ponieważ tylko tam mógł zaznać odpoczynku.
Mimo bólu nóg nie porzucił swojej pasji. Konstruując najdłuższe szczudła swojego życia, napawała go duma. 41 metrów to był jego życiowy cel. Mając 70 lat, udało mu się dokończyć swoje dzieło. Testując nowe szczudła, jedno z nich utknęło w kretowisku. Potknął się i odniósł ogromne straty na zdrowiu. Został wysłany do Norwegii na leczenie, lecz jedyny statek płynący do Oslo wypływał z Grecji. Rodzina pożegnała go i pojechał do Grecji. Nigdy później go nie widziano. Szczudła zniszczono i spalono razem ze wszystkimi jego projektami. Rodzina nadal mieszkała w ogromnym domu i wszystkie sieroty zmieściły się w dwóch podłużnych łóżkach. Wchodząc pewnego czasu na strych jako dziecko, znalazłem pierwsze szczudła mojego przodka. Od razu je założyłem i bardzo mi się spodobały. W momencie, gdy dzieciaki zapomniały już, czym były telefony i telewizory, a wszystko to zastąpiły holograficzne odpowiedniki i teleporty. Takie szczudła były jak skarb. Jako nastolatek byłem jedynym człowiekiem, który wiedział, jak korzystać ze szczudeł. Stałem się naczelnym szczudlarzem kraju, lecz wtedy nikt o mnie jeszcze nie słyszał. W warsztacie obok domu rozpocząłem masową produkcję szczudeł. Mając 20 lat zostałem największym i jedynym producentem szczudeł na świecie. Wielokrotnie wyśmiewany, nie poddałem się jednak. Okazało się, że moje żyły, takie jak żyły mojego przodka, przewodzą szczudlarską krew. Siedząc w warsztacie usłyszałem z hologramu pierwsze wiadomości o buncie maszyn. Japońską myśl technologiczną wyprzedziła technologiczna myśl sztucznych inteligencji. To było nieuniknione. Nadszedł rok 2679. Po wielu latach bólu i cierpienia nowy porządek świata powołuje pierwszą na świecie eskadrę szczudlarzy. Dnia 13 października w nocy grupa śmiałków zostaje spuszczona ze spadochronów nad rosyjskim miastem Czarnobyl, główną siedzibą i centrum dowodzenia władcy mechów. Poruszając się na tytanowych szczudłach odpornych na lasery i plazmę, udaje im się rozbroić główne źródło energii maszyn. W przeciągu 2 miesięcy maszyny tracą całą swoją energię i ludzkość oddaje hołd bohaterskim szczudlarzom. W rok później wraz z kilkoma śmiałkami z Polski ruszyliśmy w 3-letnią podróż po świecie trasą pewnego tankowca. Każdy z nich był wyjątkowy i łączyła ich wspólna misja. Moje szczudła ułatwiły poruszanie się w wodzie. W końcu odnaleźliśmy tankowiec spoczywający na dnie. W tym momencie wykorzystałem dług wdzięczności świata wobec mnie. Poprosiłem o pomoc w wydobyciu go na powierzchnię. U wybrzeży Hiszpanii na greckim tankowcu Lotus znowu swoją nogę postawili szczudlarz, linijkarz, pendrive'arz, kabareciarz, wrotkarz, przyciskacz i prawnuk Jurka Owsiaka.